Oddech i postura ciała są tym samym. Głowa wysunięta w przód, przodopochylenie miednicy, odstające żebra, wdowi garb albo brzuch. Chcesz coś zmienić w swojej posturze? Nie wiem, jak mógłbyś to zrobić, nie zmieniając swojego sposobu oddychania. Przykład pierwszy. Jeśli masz głowę w przód, to oddychasz przy użyciu mięśni głębokich szyi. I to jest twój wyuczony sposób oddychania. A tak nie powinno być, bo do oddychania jest przepona. Więc swobodnie odłóż głowę do tyłu, tak, by poczuć lekkie rozciąganie z przodu szyi. I zrób kilka oddechów. Jak ci się tutaj oddycha? Coś nowego, prawda? Tak byś poczuł, jak twoja klatka od wewnątrz się otwiera, ale szyja nie napina. Jeśli nie chcesz mieć postury z głową w przód, to musisz umieć oddychać przeponą bez użycia mięśni szyi, bo inaczej ich aktywacja wysunie głowę w przód. Rozumiesz? A to tylko jeden problem posturalny opisany za pomocą oddechu. Chcesz, żebym opisał inne? Daj znać w komentarzu.